15 sierpnia w Sławutowie odbyło się Święto Chleba. Wydarzenie, które przyciągnęło tłumy miłośników kaszubskiej tradycji i kultury. Uroczystości rozpoczęły się mszą świętą z tradycyjnym święceniem ziół, a następnie uczestnicy mogli podziwiać pokaz wypieku chleba w piecu oraz degustować świeżo upieczony chleb z własnoręcznie wyrobionym masłem.
Znajdujemy się dzisiaj w pięknym Sławutowie, gdzie razem z mieszkańcami obchodzimy Święto Chleba. Jedno z piękniejszych wydarzeń, w czasie którego dziękujemy m.in. rolnikom za pracę na polach oraz piekarzom, którzy ten chleb wypiekają. Bardzo się cieszę, że mogę tutaj razem z mieszkańcami być. To święto jest dość istotne, ponieważ przypomina nam o wartości chleba, o tym, jak bardzo mocno musimy szanować pracę ludzkich rąk, ale także o tym, jaką wspólnotę ten chleb tworzy przy stołach.